A, zerknijcie sobie proszę na śliczną miechunkę pomidorową, która u mnie sobie rośnie. Ze wszystkich krzaczków niestety tylko jeden się ostał, ale spójrzcie, jaka jest duża. Kwiatków ma, ojej, chyba ze sto. Tutaj już takie dość duże. Tutaj już da-, takie dość duże sakiewki. Tak myślę, że z trzy centymetry już tutaj pękają na dole. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Aktualizacja uprawy miechunki. Takie sztuki już są dojrzałe. Wszystkie te, które mają taką już pomarańczową skórkę. O, ten nawet coś sobie zgnił. Miechunkę można zrywać też niedojrzałą i robić z niej różnego rodzaju przetwory. Ale ja sobie na razie zerwę kilka na spróbowanie. Zdecydowanie miechunka jest tak silną, silnie rozrastającą się roślinką, że powinna mieć jakiś nawóz. Myślę, że myślę, że nawóz do pomidora powinien być ok. Dobra. To jest mój zbiór miechunki na dziś. A na krzaczkach zostało jeszcze z pięć razy tyle.